Panowie i panie i wszyscy pomiędzy, witajcie z powrotem. Bohemia Interactive nie przestaje łatać i usprawniać DayZ. Aktualnie w testowej wersji 1.29 testowana jest nowa ekonomia gry. Odświeżona ekonomia jest nieco bardziej nastawiona na przetrwanie. Loot, który będziemy znajdować, ma pasować do lokacji oraz miejsca, gdzie go znajdziemy. Nie ma być sytuacji, gdzie w domu na krańcu mapy na jakimś zadupiu znajdziemy na przykład hełm wojskowy albo amunicję wojskową. Zarażeni również mają mieć rzeczy do ograbienia, takie jak szmaty, kiepskiej jakości jedzenie, ale nie ma to być gwarantowany drop. Nowa ekonomia aktualnie jest testowana na mapie Czarnoruś, rzekomo ma trafić na inne mapy, co więcej będzie dostępna na premierę nowej mapy z dodatku Badlands. O nowym dodatku pogadamy innym razem. Nowa, odświeżona ekonomia nie trafi do stabilnego klienta 1.29, będzie testowana, usprawniana i poprawiana aż do wersji 1.30. Wtedy dopiero zrekonstruowana ekonomia pojawi się w stabilnej wersji gry. Będąc szczerym, nie spodziewałem się, że Bohemia weźmie się za redystrybucję lootu. Każdy z nas miał sytuację, że szukał w mieście jedzenia bądź picia, a znalazł bronię czy sprzęt wojskowy. Mało tego, nie jeden z nas biegał 5, 10, 15 km i nie znalazł nic, tylko obsrane gacie albo tonę amunicji do bardzo unikalnej broni. Teraz przechodzimy w sumie do najważniejszej części tego filmu. Miałem okazję zagrać wersję 1.29 oraz testować nowe zmiany w ekonomii. Co prawda nie sprawdzałem tego przez 1000 godzin oraz nie przemierzyłem całej mapy. Zmiany były zauważalne, w mieście można było znaleźć pożywienie, picie, w szpitalu i jego okolicach można było natrafić na medykamenty, bandaże i tego typu loot. Na policji typowy sprzęt policyjny, a w bazach wojskowych rzecz jasna sprzęt wojskowy. Nie zabrakło anomalii, u wieśniaków nadal można było znaleźć pukawki, amunicję do broni, z której korzystają służby. Z podobnych rzeczy na przestrzeni kilku bloków znalazłem z 5-6 opakowań płatków śniadaniowych, może ze 7 budzików oraz 2-3 butelki wody. To ostatnie zazwyczaj było ciężkie do znalezienia. Pomijam już loot, który wypadał ze zarażonych, którzy mieli przy sobie zawsze cukinię, mleko w proszku albo coś do picia w puszce. Co jest mega zabawne, to to, że tą cukinię głównie dropiły kobiety, to samo mleko w proszku. Nie wiem, czy to jest jakaś sugestia czy coś, ale tak to u mnie wyglądało. Powstał swego rodzaju paradoks, niby ekonomia ma iść bardziej w survival, z drugiej strony znajdowałem pełno pożywienia i picia, więc nie do końca coś tutaj zagrało po myśli Bohemii. Czytałem też opinie ludzi, że rzeczy czy sprzęt myśliwski nie spawnuje się u myśliwych, a znaleźli takie rzeczy w jakiejś wiosce zabitej dechami, a nawet i niedaleko wybrzeża, czyli miejsca, gdzie gracze najczęściej odradzają się.
Także dosyć to wszystko dziwne oraz nie działa jak należy. Jakoś mnie to specjalnie nie dziwi, to w końcu DayZ oraz Bohemia Interactive, którą ludzie nazywają czeską Bethesdą. Niektórzy też mówią na Bohemię europejska Bethesda i to oczywiście nie bez powodu. Trochę im zeszło, żeby wziąć się za dystrybucję lootu, czy jak to Bohemia mówi, ekonomię. Lepiej późno niż wcale, ale w takim tempie to raczej pozostałe rzeczy nie zostaną poprawione, a błędy pozostaną nienaprawione i coś czuję, że z premierą dodatku Badlands pojawi się fala nowych problemów i kto wie, pewnie wrócą też stare błędy. A błędów nie brakuje, gra jest tyle czasu na świecie, zombie nadal potrafią nas bić i zrobić nam krzywdę, stojąc kilka metrów od nas i w przeciwnym kierunku do nas. Walka nadal jak była, tak jest kuriozalna, nadal zarażeni mają większe hit priority od nas. Rejestr obrażeń działa jak rzut monetą, raz shotgun potrafi zabić jednym strzałem graczy w balistycznej kamizelce z 2 metrów w tors, innym razem gracz w szmatach potrafi z takiej odległości łyknąć strzał w łeb i przeżyć. Ostatnio powrócił błąd, który już kiedyś nawiedzał tą grę. Polega na tym, że nagle nie możemy zmienić naszego wyposażenia, czy to przeładować broni. I to się tyczy zarówno naszych rzeczy z plecaka, czy z paska skrótów. To, co mamy w rękach, tego musimy używać. I co najzabawniejsze, możemy mieć topór, nóż czy kij. Obrażenia będziemy zadawać, jakbyśmy bili pięściami.
Czemu nie chcesz zmienić mi tej broni, ty kuźwa zjebie genetyczny? A, znowu ten jebany bug jest. O!
Póki tego nie naprawią, jedyna opcja to wyjście z gry i ponownie wejście. Problem znika, ale potrafi wrócić za pół godziny, godzinę albo 3 godziny. A o tym, jak działa i zarządza się inwentarzem, nie będę nawet mówił, bo to historia stara jak świat, o którym setki, jak nie tysiące graczy mówiło przez lata i nic z tym nie zrobiono. Z całego serca współczuję graczom konsolowym. Granie na padzie w tą grę i korzystanie z różnych rzeczy jak ekwipunek musi być mega przyjemne. Swoją drogą widziałem parę gameplay z wersji na konsolę i wygląda to tragicznie. 30 FPS i ogromny screen tearing. Wow! Wracając do tematu ekonomii i w kierunku, w którym Bohemia chce iść. Osobiście mnie zaskoczyli, że postanowili coś zmienić, ale nie wiem, czy pójście w survival to dobry kierunek, bo często ciężko jest o jakieś pożywienie albo picie, a idąc w przetrwanie oznacza to, że będzie jeszcze ciężej. Wydaje mi się, że pierw to powinni ogólnie naprawić spawn lootu, jego ilość, jak jest rozsiany, jak szybko się odnawia, a dopiero potem bawić w ekonomię pod survival.
Nie zrozumcie mnie źle, nie chodzi o to, aby co 5 metrów znajdować broń, ubrania czy pożywienie. Takie coś tylko zepsułoby grę i jeszcze szybciej by się znudziła. Ale jest też druga strona medalu. Gdy nic nie znajdujemy przez ponad godzinę, to granie w DayZ staje się męczące, frustrujące. Dlatego zamiast przykręcać śrubę, brnąć jeszcze bardziej w survival, powinni znaleźć półśrodek, odpowiedni balans. Oczywiście wszystkich nie da się zadowolić, ale gdyby 40, 50 bądź ponad połowa graczy byłaby zadowolona, byłoby super. Bo coś czuję, że jak ludzie jeszcze rzadziej będą znajdować rzeczy, to jeszcze więcej graczy ucieknie z oficjalnych serwerów na serwery społeczności. A jak już tak bardzo chcą tego survivalu, to niech postawią osobne serwery i niech je nazwą hardcore. To by było chyba najlepsze rozwiązanie. Waniliowa wersja z poprawioną dystrybucją lootu oraz wersja hardcore z poprawionym lootem, ale też z rzadszym, stawiającym nacisk na przetrwanie. To tylko i wyłącznie moje 3 grosze na temat poprawionej ekonomii w DayZ oraz moje wrażenia z krótkiego testowania nowych zmian związanych z lootem w DayZ. Jeżeli jeszcze gracie w DayZ, to dajcie znać, co o tym sądzicie. Wolelibyście tylko samą poprawę lootu, czy nacisk na survival? Napiszcie swoje przemyślenia w komentarzu. Do następnego. Peace. Yo!